Dobrze, proszę Państwa, na początek odcinka oczywiście zostawcie łapkę w górę, także subika, a my odbierzemy sobie w ramach tego, że zostawiliście to wszystko, nagrody za finał draftu. Ostatnio na koniec odcinka trafiliśmy. Co my trafiliśmy? Kartę specjalną i informa jeszcze. O, i informa, także fajnie oddało. Zobaczmy, jak tu odda, nie? S P, Włochy, ale to kobitka, to można skipnąć. Dobra, i złota paczka piłkarska, jedna gwarantowana rzadka. S O, Niemcy, Schlotterbeck, Ginter, przy której mam największe nadzieje. Zobaczmy, czy będzie walkout? Nie ma, ale jest L O z U S A. Robinson osiemdziesiąt dwa w takiej paczce, wy sobie jaja robicie chyba. Ty, to lipa straszna. To to mi teraz dali ładnie. osiemnasta zero zero się odpalimy na Twitchu, może trochę wcześniej, może około siedemnastej. Zafollowujcie Twitcha, który jest w opisie, bo tam są codzienne streamy. No dobra, finału się nie udało wygrać, szkoda. Zobaczmy nagrody za trzecią rundę, proszę Państwa. Uwaga, mega paczka, za paczka piłkarska. Uuu, nic. I zobaczmy, mega paczka, może jakiś walkoucik? Nie, napastnik? Szeszko, tak? Będzie Benjamin Szeszko. Tak jest, Benjamin. No lipa, no. Dobrze, proszę Państwa, mamy godzinę dziewiętnastą. Zobaczmy, co takiego dzisiaj wyszło w naszym pięknym, cudownym, przekochanym, uroczym Ultimate Team. Uwaga! Ulepszenie osiem trzy plus, czyli to, co było tydzień temu. I oprócz tego nie mamy dosłownie nic. Si senior, czyli nie ma jeszcze Hero Max osiem sześć. Co oprócz tego? No oczywiście zresetował się nasz puchar, puchar Gauntleta, także sobie to zagramy. Dobrze, to ale najpierw zanim to, to trzeba troszeczkę może wzmocnić ewentualnie któryś z trzech składów. To zobaczmy, proszę Państwa, cztery paczki dwa razy siedem siedem, S P O, Chorwacja, Bundesliga, Kramarić, Kramarić. Dalej trze, trzy paczki do końca, może jakiś, jakieś wzmocnienie, napastnik, oj, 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 oj. Pepe, Pan Dziobak, Leroy Sané, witam serdecznie. I Puertas, i Laścik, i gramy, proszę Państwa, Gauntleta. Te składy co wczoraj, więc tu się niczym nie zmieni to. Napastnik, Grecja, dzięki bardzo, było miło. Niech się wiedzie. A mogę w sumie, dobra, nie, pierwszy składzik jest ok. Dowiezie. Baby Shimmer Lorders, Chevalier, Upamecano, Rudiger, Stanisic. Mmm, niezły składzik na pierwszy składzik. I Totti! <laughs> Dobra, to było prostsze niż, niż zakładałem. I dobra, Paul Pogba, piękna piła. Zobaczmy, Desire Due, Desire Due, Desire Due. I Madison dwa zero. I Desire trzy zero. Madison. Oj, oj, oj. Aj, kurde, ale ładnie go tutaj. I Francesco Totti, bramkarza. Dawaj, Trencik, Adej... Dobra, zobaczmy, pojedynek szybkościowy. Trencik kontra Adeyemi. No dobra, skręcił, trochę speniał, można powiedzieć, typ. Dobry ma skład, na bym powiedział. Dobra, Konate, masz to. Ładnie, ładnie Konate jak zawinął. Tak, aż tak? Kurde, i trzy jeden, i wrac... i momentum teraz dla, nie, dla niego. Co ja mam za fart w paczkach? Dobra, co trafił Michaelos? Mm, dobra, do Michaelosa się oczywiście już nie przyznajemy. Ja pierdzielę, co ja zrobiłem, nie? Ty, ja sam ten mecz sobie troluję. Tu było trzy zero, tu była dominacja.
Desire, ale piękne podanie dwa razy trójkątem mi wyszło. Julian, dobrze. Ładnie. Dawaj, teraz Totti, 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 konterka, jazda. I teraz jedziemy Barcola, Barcola, piękna piła. Ty, ale czemu ten Desire Doué tak, tak zwątpił w akcję? Hmm. M P P gol i Doué również! Gol, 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 gol! Dawaj, dawaj, Madison, Madison! sześćdziesiąt siedem... Aj, no nie no. Dobra, Adeyemi, dobra piła. Ale to jest trzy gole różnicy. <sighs> Ładnie, Doué. Desire nie ma. No bo mu siedem razy odpowiedziałem na to samo pytanie, chłopie. Dobra, mamy pierwszy meczyk wygrany. Jeszcze... Jeszcze dwa. Jeszcze dwa, ale zróbmy teraz sobie pa paczkę... Yy, tą osiem trzy plus, nie? Mega pack opening przed drugim meczem w gauntlecie. Zobaczmy, paczka osiem dwa plus. S P, Hiszpania, Alex Garcia. C, ale zgadłem, panowie. Dobra, i paczka osiem trzy plus S B C, Walkout, S P, France, La Liga, Kamau, Kamau. Mamy niewymiennego Kamawingę. Fenomenalny traf. Czy jest miejsce do ulepszenia w środku pola? No w środku pola nie. No to ogólnie nie ma. Dobra, to gramy. Drugi, drugi meczyk, zobaczmy. Oj, oj, oj. Kurde, czemu ludzie mają takie dobre składy? Jahaha! Ihaha! Kylian Mbappe na ataku. Dobra, to dzisiaj nie będzie nagród za całość. Dobra, Ruben Dias na razie sobie radzi z Mbappe. Kairat Armaty sobie radzi z, z Mbappe, to Dias się nie poradzi. No gościu na razie gra okej, nie? Ale ma tego Mbappe, to jest karta, która będzie robiła różnicę, no. Muszę dużo S P D kami biegać przy tym Mbappe. No i kryć go. Takie indywidualne krycie mu urządzę trochę. Będę po prostu starał się odcinać tego Mbappe. Dobrze, że w tym roku karty nie mają takiego odjazdu, nie? No i gol. Kurde, jeden zero. Trafiłem, trafiłem na dobrego rywala z dobrym, z dobrym Mbappe, no. Oj, właśnie o tym mówię. X D, a że on to trafił, to był tak gówniany strzał. No nie no. Nie no, kolejna wcina. Nie no, ale walczę, walczę. Mówię, ta gra ma dużo, ma, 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 ma często momentum. I Jokeresz, i widzicie, o tym mówiłem. No i widzicie, momentum, momentum, trzy dwa już tu mamy. Jest, nie ma, jest, brawo, brawo Kylian. Ale on strasznie nisko ma pomoc, nie? Ja muszę go zaprosić chyba do gry bardziej tego typa, bo on mi tylko kontry wali. Aj, no i Kylian Mbappe, no niestety, wypożyczeniec. Ciężko, ciężko, ciężko. Kurde, najgorsze, najgorsze jest to, że ja dałem, ja mam najsłabszy drugi skład, w sensie to jest najsłabszy środek obrony, nie? I akurat trafiłem na typa, co ma wypożyczonego Mbappe w tym drugim meczu. Nie no gościu, ale znowu to jest, patrzcie, to jest mecz znowu, gdzie ja na kontry przegrywam, no. O co chodzi w ogóle w tych meczach? Na kontry, znowu kontra, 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 jebudu kontra, kontra, kontra. No nie ma szans. Dobrze gra, naprawdę. Nie ma zwycięstwa w gauntlecie. Rozczarowanie, kompromitacja. Znowu drugi skład mi psuje nerwy.
<laughs> Boże, co za abstrakcyjny gol. Kurde, no szkoda, szkoda tego meczu. A, za pięć wygranych i tak nie mam paczki. Dobrze, zobaczmy w takim razie nagrody u Kozaczka. Zobaczmy, jak nasze nagrody będą wyglądały jutro prawdopodobnie. Być może dwa walkouty teraz nas czekają, uwaga. O, jest walkout, pięknie. No i dało Prosikowi. No i dało Prosikowi Diani, pięknie. Ze stoka, nie? No ładnie. I Czawinga do tego, ale masz linka w ogóle, co jest ty? Co za paka, sto trzydzieści ka i Czawinga, no trochę mniej. Nice. No i tak w sumie do twojego składu to i tak. I zobaczmy, czy będzie jeszcze jeden walkout? No pewnie, że jest. Uwaga, bramkarz chyba. Tak jest. Ajajaj, czyli Kobel, Grzesiu Kobel. No to tak o. No wygrajmy ten ostatni, żeby jutro tylko jeden mecz wygrać, nie? Dobra, składzik, składzik, składzik. No ten, ten gościu też ma Mbappe czy nie? Dolan, czyli wygrał ten, tę eliminację i Chiesa. No to już słabszy składzik, nie? I Dolan, i Unai Simon, ładnie. I dobre do Isaka. Ej, zbejtował mnie. Ładnie, ładnie, przyznam szczerze, szapoba. O kurczę, ale się rozjechałem. No i gol. Niestety, niestety. Mimo przewa- przewagi to ja tracę pierwszą bramkę, ale po moim błędzie, więc... I Isak, no ta fineska trochę zbugowana. Ładnie, Rulli. Isak, dobra piła do Ward-Prowse'a, tylko czy Ward-Prowse to zrobi, nie? No pewnie, że nie. I Isak, uhuhuhuhu. I Olise, fajny, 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 trzy jeden, super. Nie, jakoś serio, jakoś inaczej mi się gra, jakoś taki mam... Opóźnione wszystko jest. Oj, i po krótkim trzy dwa, niedobrze. No jeszcze się okaże, że to spotkanie przewalę, jest, jest duża szansa na to. Ojejku, ale się rozjechałem, niestety. Uj, nie ma, ale przyfarciłem teraz. I... Piękny to prawie był wylew, co? Piękny prawie wylew. Bez spalonego chyba. Chyba bez. Jest spalony, no nie mogę. Wow, ale tutaj farta miałem. Ale przyznam szczerze, kurna, no gościu nie był jakiś super. A mimo to zrobił trudności. No to pokazuje dzisiaj bez formy niestety. Tak jest, no mamy ukończone, ale niestety paczuszek nie dostaniemy za to, dlatego sami, so, sami sobie zróbmy kontencik w sklepie. Mm, widzisz tą paczkę, już udało ci się zaliczyć, ok. Zawiera ona trzy rzadkie karty, trzy paczki, ok. No dobra, za końce to otwieram. Zobaczymy, ile się zwróci. Mam sto dziewięćdziesiąt jeden tysięcy, no sto dziewięćdziesiąt dwa. Kupuję pakę za pięćdziesiąt ka i zobaczmy, jak ta paczka się zwróci. Uwaga, let's go, poleciało. P O, kurde, nie ma walkoutu, szkoda. P O Anglia, Premier League. Tak jest, i trzy paczki, które są wymienne. Kto wie, może tam coś poleci. Ile się zwróci? Zobaczmy. Złota paczka piłkarska premium numer jeden, S P, Super League, czyli Gündogan, Ilkay Gündogan. Nie jest to Za dobrze, wystawmy sobie. No tu musi być jakiś niezły w miarę traf. Zobaczmy, druga paczka. P P, o kurno. Niemcy. I to kobieta jeszcze, Barclays W S L. No dobra, to mi chyba coś dzisiaj nie odda, panowie, wiecie? Dzisiaj nie jest mój dzień po prostu. Warto, warto chyba dać sobie szansę i tak uważam. Ostatnia paczka, niech się wiedzie, jest walkout, fenomenalnie. Bramkarz, Szwajcaria. Myślałem, że to będzie Brazylia, czyli Yann Sommer, osiemdziesiąt siedem. No to trochę się zwraca. osiem sześćset, no ale to nie, to z pięć, no nie no, trzydzieści, dwadzieścia k się zwróci gdzieś. Lobotka jeszcze wystawmy, może akurat zejdzie. Hojberga wystawmy, no gdzieś tak, no dwa, no może połowa się zwróci, nie? I jeszcze paczka z podglądem, zobaczmy. Tu też nic nie ma, także widzowie, zapraszam was na streamka dzisiaj koło osiemnastej zero zero się odpalimy na Twitchu, może trochę wcześniej, może koło siedemnastej. Zafollowujcie Twitcha, który jest w opisie, bo tam są codzienne streamy. A, dawajcie znać, jak wam poszedł jeszcze Gauntlet i czy otworzyliście tą pakę za pięćdziesiąt ka.